Jako historyk zainteresowałem się przeszłością tej ziemi, a specjalnie kiedy pisałem pracę doktorską na temat szkolnictwa, właśnie w jednym rozdziale zająłem się szkolnictwem autochtonicznym. I wśród tych poszukiwań zetknąłem się z postacią niezapomnianą posła Jana Baczewskiego. To był ostatni poseł w parlamencie pruskim wybrany przez Polaków. Więc Baczewski mi opowiadał, że trzydzieści siedem razy przemawiał w parlamencie prus-, pruskim tylko w sprawach szkolnictwa polskiego. On innych przemówień nie wygłaszał. I nareszcie dorobił się, że w dwudziestym dziewiątym roku rząd pruski wydał prawo, e, o, mnie, o szkolnictwie polskim mniejszościowym, oczywiście prywatnym, za, za pieniądze chłopskie to szkolnictwo było fundowane. Przy okazji zagadnąłem go o wspomnienia z tej pracy. Opowiadał mi, że założył około siedemdziesięciu szkół w ciągu trzech, czterech lat. Był przez od dwudziestego drugiego do trzydziestego trzeciego roku prezesem Związku Polskich Towarzystw Szkolnych, które wszystkie z kolei sam pozakładał. I uczestniczył w otwarciu każdej szkoły. I właśnie prosiłem go, żeby mi zrelacjonował otwieranie szkół specjalnie na Babimojszczyźnie. Wywiad nagrałem z Baczewskim w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, na parę miesięcy przed jego dość niespodziewaną śmiercią.
Łatwo dziś jest mówić, dziecko polskie należy do szkoły polskiej, ale nie za czasów, kiedy rządził nami akatysta pruski. jedenastego czerwca otwieraliśmy szkoły polskie w Podmoklach Małych i w Nowym Kramsku. W Starym Kramsku już pierwszego maja dwudziestego dziewiątego roku przemawiałem już dosyć razy, a gdy tu zacząłem mówić, głos zaczął mi drżeć z tej radości, którą widziałem z oczu zebranych rodziców. Wszyscy nauczyciele należycie spełnili swój obowiązek. Przytoczę głos Niemca, przeciwnika szkolnictwa polskiego, Ewalda Stobera, że Polacy otrzymali w młodych nauczycielach polskich swoich aktywnych przywódców, którzy ogromnie ożywiali cały ruch polski. Dzieci są przyciągane nie przez niemiecką, ale przez polską szkołę i osobowość polskiego nauczyciela.
Bo jednak coraz mniej nas jest.
Masz piękne zdjęcia właśnie z tego okresu, bo ja wszystkie zdjęcia niestety powiem, musiałem spalić, prawda, z
No, wykorzystać przy tej okazji można, prawda, by to.
Więc to owszem.
pewnych powodów.
To jest wszystko razem. I Dąbrówka, i Podmokle, wszyscy nauczyciele, i przedszkola, nie, jak to się nazywało?
No tak.
O, tutaj.
Wychowawczynie przedszkola, tak?
Wychowawczyni, tak, tak.
Bogdan, masz to zdjęcie, jak tych trzech żandarmów w Kramsku wywalili ze sali?
Dane.
Nie, tego nie ma. Niestety tam w ten czas reportera nie było. Myśmy w ten czas byli młodzi. Nikt z nas nie miał ani żony, ani dzieci. Myśmy szli czasami na hura, zupełnie bez, bez namysłu.
Tak.
Na żywioł, na żywioł myśmy szli, bo myśmy wiedzieli, że to musi się udać.
Bez namysłu, o to chodzi, o to właśnie chodzi, tak. Musi być. I to była naturalna sprawa, ale tym przypadku nie chwalili, prawda, nie wiedzieli, jakie to bohaterstwo, to było teraz już na inną sprawę.
No. Bo myśmy wiedzieli, my jesteśmy tu polskimi nauczycielami, musimy tą robotę zrobić.
Od tego tu jesteśmy, prawda?
No tylko, że co, jaki mankament, i to mi się zdaje we wszystkich szkołach naszych było, brak podręczników.
W innym czasie.
Myśmy mieli takie archaiczne, jakiś jeden podręcznik od piątej do ósmej klasy i na tym trzeba było zawsze podawać do następnego oddziału, bo to były klasy łączone przecież.
Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak.
I jak skończyło ósma, wracaj,
Tak.
Tak.
oddaj podręcznik, paru.
I to były te trudności, na jakie nas spotykaliśmy. Nie mówiąc, prawda, już o, o tych właśnie pomieszczeniach, które w niektórych szkołach były naprawdę mizerne i bardzo skromne.
Bardzo, bardzo.
No w trzydziestym dziewiątym roku było ile?
Tak.
sto trzydzieści czterech uczniów przecież w Dąbrówce, to jest przecież bardzo duża szkoła.
Tak, tak, tak.
Chyba zdaje się więcej niż w Zakrzewie.
A trzy klasy tylko były przecież. I to rozrzucone po całej wsi jeszcze do tego, nie?
Więc.
Jedną wieczorką pustili tu.
No o to chodziło, prawda, żeby to uprzykrzyć, prawda, żeby, żeby pokazać, że szkoła niemiecka jest lepsza, prawda?
Tak, tak.
Tak, że jest na poziomie to.
A dlaczego wybudowana w Dąbrówce przedszkole, to do dzisiejszego dnia istnieje to niemieckie przedszkole. Kiedy otwarto polskie przedszkole, to Niemcy budowali lepsze, po to, żeby młodzież, prawda, odciągać.
Ale tam chodziło tylko siedemnaście dzieci, a do naszego przedszkola czterdzieści cztery chodziło.
Czyli, prawda, widzimy, że nic to nie
Tak jest, to na
Proszę
pomogło.
zmiany dwadzieścia dwadzieścia, u Gołka zdaje się, że było.
bardzo. Tak, tak. Tak, u Gołka, w prywatnym domu, w prywatnym mieszkaniu, ale było czterdzieści dzieciaków.
Zdaje się, że pierwsza była?
I zabrali jedną wychowawczynię przedszkola, zabrali jedną, tą Wandę, już nie pamiętam jak, jak ona się nazywa, jakie nazwisko jej było.
Grzeszak, Grzeszak, Grzeszak.
Tak, tak.
Grzeszczak, tak.
Grzeszak.
A została tylko Podlaszewska, ale Podlaszewska się jeszcze lepiej urządziła. Od siódmej do obiadu wzięła jedną grupę, te dwadzieścia dzieciaków, od dwunastej do wieczora drugą grupę i wszystkie dzieci chodziły.
Przecież jak u mnie w Starym Kramsku otworzono szkołę, to było trzydzieści troje dzieci za Kuchty, tak?
Tak.
Tak.
Kuchta był pierwszym y, nauczycielem. Jak ja objąłem w trzydziestym szóstym roku, to znaczy jakieś siedem lat później, to miałem dwanaścioro dzieci. Bo w międzyczasie, czy to żandarm, czy Fabisz, nie wiem, czy znacie go, ten, ten budykarz taki, czy ten Bauernführer, ten, ten Han, czy burmistrz we wsi.
Tak, tak. Tak.
Wszyscy pracowali, wywierali nacisk na rodziców i tak, bo nie dostaniesz Winterhilfe, bo nie
Tak.
Od czasu rozbiorów Babimojszczyzna stanowiła osamotnioną, najdalej wysuniętą na zachód wyspę polskości.
dostaniesz tam innego zasiłku.
Germanizacja była tu brutalniejsza niż gdzie indziej, ale i twardszy był opór tutejszych chłopów. Zawzięli się i przetrwali Fryderyka, Bismarcka i Hitlera. Ile trzeba było odwagi, by posyłać dzieci do polskich szkół? Jakimi słowami można określić poświęcenie tych skromnych wiejskich nauczycieli?
Antoś, kiedy ty przyszedłeś do tej szkoły?
To było piętnastego sierpnia, rok pięćdziesiąty trzeci.
No to już sporo latek upłynęło. <laughs> Jak ty przyszedłeś, to już troszeczkę ta szkoła była lepiej zorganizowana.
Po dwudziestu pięciu.
Już było paru nauczycieli, prawda?
Tak.
No, już mieliśmy zeszyty, książki, wszystko. A kiedy zaczynaliśmy tutaj, to było troszkę gorzej po wojnie.
No tak, ja nie pamiętam tych rzeczy, dlatego to było rok czterdziesty piąty, nie?
Więc najtrudniejszy problem, jaki tutaj miałem po przyjściu, pominąwszy tam te kredę, zeszyty, książki, najtrudniejszym problemem była sprawa ludności.
Tak.
Bo przed wojną były tu dwie szkoły, polska i niemiecka. Do polskiej uczęszczało ponad dwadzieścia, sto dwadzieścia osób, a do niemieckiej tylko pięćdziesiąt siedem. Kto uczęszczał do szkoły niemieckiej? Przecież to wszystko Polacy. Uczęszczali ci, którzy musieli. Dlaczego? Dzieci robotników. Niemcy robotników zwalniali, nawet tu z majątków w Kolesinie zwalniali yy, z pracy, o ile posyłał do szkoły polskiej. Tutaj był taki komisarz w Kargowej, Łajdak, który ewidencję dokładną prowadził i jeśli jakiś robotnik posyłał dzieci do szkoły polskiej, to natychmiast polecał zwalniać. No i tak się ciągnęło. Ale między ludnością wywołało to konflikty. Więc ci, którzy posłali do szkoły polskiej, uważali tych drugich za renegatów, za zdrajców. Traktowali ich nieprzyjaźnie. I te antagonizmy zostały też na powojnie, kiedy przyszło wyzwolenie. Przecież nikt tutaj z Niemcami nie uciekał, to byli wszyscy Polacy. Oni w domu mówili po polsku, dzieci uczyli pacierza po polsku, czytać po polsku. A kiedy y, nastąpiło wyzwolenie, oczywiście zostali tutaj. I teraz zaczął się problem. Y, Autochtoni, ci, którzy należeli do Związku Polaków, posłali dzieci do szkoły polskiej, koniecznie atakowali mnie, żeby te dzieci, które uczęszczały do szkoły niemieckiej, tworzyć osobne klasy, że oni nie są godni uczęszczać razem z tymi ich dziećmi. Ciekawa historia była z Cichym. Kiedy pierwszego, pierwszy raz tu prowadziłem y, szkołę do kościoła, bo wtedy się jeszcze szkołę prowadziło na rozpoczęcie roku szkolnego, prawda, do kościoła, y, to wszystkim skądś z żoną postaraliśmy się bibułki białe, czerwone, narobiliśmy chorągiewek i każde dziecko dostało polską chorągiewkę. No po tylu latach tam niewoli mogli swobodnie iść z tymi chorągiewkami ulicą. Cała wieś naturalnie wyległa, ale po tym wydarzeniu, po tym otwarciu szkoły ósmego maja tysiąc czterysta czterdziestego piątego roku, to jeszcze przed zakończeniem wojny, to Cichy, tutejszy przywódca tych Polaków, prezes Koła Związku Polaków, działacz wybitny na całym pograniczu, Ogromnie się na mnie dąsał, krzywo na mnie patrzał. Po kilku dniach, kiedy to zauważyłem, mówię, panie Cichy, jesteśmy chłopami, no niech pan powie, o co panu chodzi. Jak pan mógł tym renegatom dać chorągiewki biało-czerwone? <laughs> Ja miałem dzielić dzieci na, na te szkoły niemieckie, te szkoły polskie. No to było nie do pomyślenia przecież. One by odczuły to jako wielką krzywdę. Zresztą to była polska krew. Oni są bardzo wierni dzisiaj Polsce i pożyteczni. Także to była słuszna polityka naszego rządu. Słuszna i trafna.
Na dzisiejszej lekcji będziemy uczyć się piosenki ludowej, piosenki regionalnej. Ale przedtem musimy wyjaśnić sobie, co to znaczy piosenka regionalna, a najpierw z jakiego my regionu pochodzimy. Może zaczniemy od tego, gdzie wy mieszkacie, gdzie ty mieszkasz?
Ja mieszkam w Babimoście.
A Justynka gdzie mieszka?
Ja mieszkam też w Babimoście.
Aniu, a gdzie ty mieszkasz?
Też w Babimoście.
A ja na przykład pochodzę z Podmokli, ale teraz też mieszkam w Babimoście. Czyli mieszkamy w regionie Babimoj- Babimojskim. Ale nie tylko Babimost to region babimojski, także okoliczne wioski. Jakie to będą wioski? Jakie wioski będą należały do regionu babimojskiego? Proszę, Elwirka.
Podmokle małe, Podmokle duże.
Podmokle wielkie, tak? Jakie jeszcze wioski? Proszę, Julita.
Krams, Nowe Kramsko, Stare Kramsko, Kolesin, Janowe.
Tak? Kolesin. To by były te najważniejsze wioski, które należą do regionu babimojskiego. A co to znaczy, że my będziemy uczyć się dzisiaj piosenki regionalnej? To znaczy, że będziemy się uczyć piosenki, która dawniej była śpiewana tylko i wyłącznie w regionie babimojskim.
Był raz szewczyk był, szył on buty, szył. A po czemu po złotemu, a po czemu, a po dwa, a po czemu po złotemu, a po czemu, a po dwa.
Przy uroczystych okazjach powtarzamy nieraz zdawkowe frazesy o zasługach nauczycieli. Nie zawsze chce się nam pomyśleć głębiej, ile naprawdę jest warta owa niepozorna, tak często niedoceniana nauczycielska charówka. I trzeba dopiero aż tak niezwykłego przypadku, jak losy Babimojszczyzny, by uprzytomnić sobie, jak wiele zawdzięczamy owym skromnym, przeważnie nieznanym z nazwiska ludziom. Ich praca, także ta współczesna, zostawia trwałe, nieprzemijające wartości.